Tracisz słuch albo słyszysz coraz gorzej? Być może jest ktoś, kto ci gdera nad uchem, narzeka non-stop, marudzi. W takich sytuacjach uszy pokazują, że już mają dość słuchania w kółko tego samego, że ktoś ciosa kołki nad głowie, nad głową, bądź też narzeka i marudzi na te same sytuacje od lat i nic z tym nie robi, a ty pozwalasz sobie, żeby to słyszeć, a już masz serdecznie dość. I organizm odcina ci możliwość słyszenia tego, czego już nie chcesz. Co z tym zrobić? Jak z tym pracować? Przede wszystkim uświadomić sobie, co słyszysz, kto cię otacza, z kim masz do czynienia i zdecydować, czy na pewno to są słowa wartościowe i czy chcesz w ten sposób dalej żyć. Ciało pokazuje już, że masz dość, tylko czeka na ciebie, aż ty podejmiesz decyzję, co dalej z tym zrobisz, albo odłączy możliwość słyszenia. Ogarnij się i zacznij żyć. Wstąp na grupę na Facebooku. Tam znajdziesz opis różnych sytuacji związanych ze zdrowiem, ale też sposoby radzenia sobie w różnych konfliktach, o którym mówi nam nasze ciało. Zapraszam.